Meble ogrodowe Modu, seria Maladeta. Jeżeli mamy już swój wymarzony ogród i taras, to pozostaje nam tylko jedno – usiąść i podziwiać. A zrelaksować możecie się na nowatorskich meblach ogrodowych firmy Modu. W ofercie są gotowe zestawy mebli oraz poszczególne ich elementy, takie jak stoliki, sofy i krzesła. Dlatego możecie dostosować ilość miejsca do siedzenia do swoich własnych, indywidualnych potrzeb. Przy produkcji mebli postawiono na trwałość i oryginalną estetykę. Konstrukcja wykonana jest z aluminium o grubości 2 mm i malowana jest proszkowo. Prócz swojej wytrzymałości konstrukcja jest również lekka, odporna na promieniowanie UV oraz wilgoć. Siedziska, oparcia i poduszki wypełnione są wkładem, który zapewnia odpowiednią cyrkulację powietrza i sprężystość. Poszycie to tkanina sunbrella, która prócz swojej bogatej kolorystyki jest odporna na działanie światła, słabo chłonie wilgoć i zabrudzenia. Tkanina pleciona jest z barwnych włókien akrylowych o najwyższej jakości, dzięki czemu materiał jest miły w dotyku. Przedstawiony zestaw to seria Maladeta. Inspiracją do powstania tego zestawu był masyw górski Pirenejów Zachodnich, stąd jego wygląd, który kojarzy się z ostrymi górskimi szczytami. Przedstawiamy go w dwóch wersjach kolorystycznych. Wybierając takie meble ogrodowe, poczujecie się jak na wakacjach w swoim ogrodzie. Modu, aż chce się usiąść na dłużej. Zapraszamy do zakupów na www.novuminfo.pl.